Gdy młodą trawą pachnie ziemia, coś nosi mnie. Od jutra bym kompletnie zmienił to życie mdłe. I nawet drzwi, co były proste, skrzywiłbym też, bo po to właśnie wiosna, wiosna jest. Zmieniłbym rodzinę, zmieniłbym robotę, auto na benzynę, na auto na ropę, złote na dolary, dolary na marki, pracę na wagary, żonę na kochanki. Żeby to, co gorsze, lepsze mogło być. Ale nie mam forsy, więc nie zmienię nic. Na wiosnę nawet stary seter romans chce mieć, a Józef nie jest już facetem, bo zmienił płeć. Stanisław przeniósł się z M4 wczoraj pod most, bo chciał za wszelką cenę zmienić coś. Zmieniłbym rodzinę, zmieniłbym robotę, auto na benzynę, na auto na ropę, złote na dolary, dolary na marki, pracę na wagary, żonę na kochanki, żeby to, co gorsze, lepsze mogło być. Ale nie mam forsy, więc nie zmienię nic. Już Jacek mówił, czas na zmiany i to jest fakt, by inteligent zacofany założył frak, żeby włóczęga podjadł mięsa, a bogacz schudł, bym każdą klęskę w sukces zmienić mógł. Zmieniłbym rodzinę, zmieniłbym robotę, auto na benzynę, na auto na ropę, złote na dolary, dolary na marki, pracę na wagary, żonę na kochanki, żeby to, co gorsze, lepsze mogło być. Ale nie mam forsy, więc nie zmienię nic. Wyjechały już rowery, deskorolki, motorynki. Pan minister zdjął kapelusz, schował szalik i podpinkę. Wielkie pranie u sąsiadki, na podwórku chmara dzieci. Poseł zmienił dyplomatkę na rakietę. Więc zagrajmy dziś w zielone, żeby nam się poszczęściło. Pani rzecznik zamyślona znów się w okno zapatrzyła. Pan senator zamiast teczki do senatu przyniósł grabie, nici będą z referatu, nie ma sprawy. Ta wiosna już nie wasza i nie nasza. Zielonym załopoce proporczykiem. Niech nikt jej przez megafon nie ogłasza. Niech będzie zwykłą wiosną ze słowikiem, bez odezw, bez plakatów i zadymek.
Bez haseł, jak Finlandia, neutralna. Niech w parku poda rękę jak dziewczyna, kwitnąca i pachnąca i banalna. Chociaż to mało, tak by chciało się po prostu, żeby ta wiosna była sobie zwykłą wiosną. Nie kupujmy dzisiaj gazet, żeby głowa odpoczęła. Chodźmy sobie gdzieś pomarzyć, może przyśni się ideał. Choć goryczy jeszcze tyle, sokiem z marchwi ją przepijmy. Zakwitnijmy krótką chwilę, zakwitnijmy. Anarchiści z Marszałkowskiej, idźcie sobie do Łazienek, pogadajcie o miłości, jak hipisi dawno temu. Nim wiosenne sny przeminą, zanim płatki zgubi kwiecień, trwaj nam chwilo, potrwaj chwilo nam, bo przecież ta wiosna już nie wasza i nie nasza. Zielonym załopoce proporczykiem, niech nikt jej przez megafon nie ogłasza. Niech będzie zwykłą wiosną ze słowikiem, bez odezw, bez plakatów i zadymek, bez haseł jak Finlandia neutralna. Niech w parku poda rękę jak dziewczyna, kwitnąca i pachnąca i banalna. Nie uczmy się tej wiosny na zebraniach, i jej się też od życia coś należy. Nie męczmy już tej wiosny petycjami, spróbujmy tylko trochę w nią uwierzyć. Powłóczmy się z tą wiosną po ulicach, bez celu tak i bezinteresownie. Popatrzmy, jak się budzi i rozkwita, nie dbając o reklamę i widownię. I choć to mało, tak by chciało się po prostu, żeby ta wiosna była sobie zwykłą wiosną. Nam każą ruki po szwam i szczerzyć zęby dodam, śpiewać wesoło, to łaskawie rzucą dzięgi. My dla nich tyle co nic, na butach pył, w oknie kit, odpad historii, znaczy się inteligenty. Nas mają w garści, to fakt, my dla nich popiół i piach, nasze myślenie ich do głębi denerwuje. Chętnie nas zetrą na miał lśniące opony i hałt, bo tylko piszem, ale nic nie produkujem. Żebyśmy tylko zdrowi byli, żeby się jeszcze chciało żyć, Żeby daleko od debili i debili tych goryli, zanim Polskę zmienią w kicz. Żeby nam umysł nie zindyczał, nie usnął od kiełbachy mózg. Bo jeśli nie, to marsz donikąd, dyktatura hurtowników. Jeśli nie, to po nas szluz. Hurtownia bawi się dziś, jest prezes Mikuś i Miś. My o tem potem napiszemy do gazety. To obowiązek nasz psi, by rejestrować ich dni, jak żrą ostrygi i wpadają w te kotlety. To nasz interes i mus, by piórem śledzić ich gust. Na balu lwów, na balu krów, balu baranów. Bo oni mają swój glejt, Gawronik story, Schnapsgate, bo oni pany, a my ich długosze Jany. Żebyśmy tylko zdrowi byli, żeby się jeszcze chciało żyć, żeby daleko od debili i debili tych goryli, zanim Polskę zmienią w kicz. Byle nam umysł nie zindyczał, nie usnął od kiełbachy mózg. Bo jeśli nie, to marsz donikąd, dyktatura hurtowników. Jeśli nie, to po nas szlust. Cześć panie Tuwim, siema, twój pal w operze znów trwa. Fabrykant rusza z obszarnikiem w białe tango. A w ciemnej kuchni wśród klątw, bo nie ma forsy na prąd, kleci wierszyki inteligent kulturalny. Podobno Herbert tu wpadł i Brodzki obiad gdzieś zjadł, a potem spotkał się z kółeczkiem emerytów. I achy ochy są w krąg, a książki idą na złom, bo nikt niczego już nie czyta, oprócz żyta. Żebyśmy tylko zdrowi byli, żeby się jeszcze chciało żyć, żeby daleko od debili i debili tych goryli, zanim Polskę zmienią w kicz. Byle nam umysł nie zindyczał, nie usnął od kiełbachy mózg. Bo jeśli nie, to marsz donikąd, dyktatura hurtowników. Jeśli nie, to po nas szluz. Nam każą ruki po szwam i szczerzyć zęby dodam, śpiewać wesoło, to łaskawie rzucą dzięgi. My dla nich tyle co nic, na butach pył, w oknie kit, odpad historii, znaczy się inteligenty. Nas mają w garści, to fakt, my dla nich popiół i piach, nasze myślenie ich do głębi denerwuje. Chętnie nas zetrą na miał lśniące opony ich aut, bo tylko piszem, ale nic nie produkujem. Żebyśmy tylko zdrowi byli, żeby się jeszcze chciało żyć, żeby daleko od debili i debili tych goryli, zanim Polskę zmienią w kicz. Żeby nam umysł nie zindyczał, nie usnął od kiełbachy mózg.
Bo jeśli nie, to marsz donikąd, dyktatura hurtowników. Jeśli nie, to po nas szluz. Hurtownia bawi się dziś, jest prezes Mikuś i Miś. My o tem potem napiszemy do gazety. To obowiązek nasz psi, by rejestrować ich dni. Jak żlą ostrygi wpadają w te kotlety. To nasz interes i mus, by piórem śledzić ich gust. Na balu lwów, na balu krów, balu baranów. Bo oni mają swój glejt, Gawronik Story, Schnapsgate, bo oni pany, a my ich długosze Jany. Żebyśmy tylko zdrowi byli, żeby się jeszcze chciało żyć, żeby daleko od debili, debili tych goryli, zanim Polskę zmienią w kicz. Byle nam umysł nie zindyczał, nie usnął od kiełbachy mózg. Bo jeśli nie, to marsz donikąd, dyktatura hurtowników. Jeśli nie, to po nas szlust. Cześć panie Tuwim, siema, twój pal w operze znów trwa. Fabrykant rusza z obszarnikiem w białe tango. A w ciemnej kuchni wśród klątw, bo nie ma forsy na prąd, kleci wierszyki inteligent kulturalny. Podobno Herbert tu wpadł i Brodzki obiad gdzieś zjadł, a potem spotkał się z kółeczkiem emerytów. I achy ochy są w krąg, a książki idą na złom, bo nikt niczego już nie czyta, oprócz żyta. Żebyśmy tylko zdrowi byli, żeby się jeszcze chciało żyć, żeby daleko od debili, debili tych goryli, zanim Polskę zmienią w kicz. Byle nam umysł nie zindyczał, nie usnął od kiełbachy mózg. Bo jeśli nie, to marsz donikąd, dyktatura hurtowników. Jeśli nie, to po nas szluz. Gdy młodą trawą pachnie ziemia, coś nosi mnie. Od jutra bym kompletnie zmienił to życie mdłe. I nawet drzwi, co były proste, skrzywiłbym też, bo po to właśnie wiosna, wiosna jest. Zmieniłbym rodzinę, zmieniłbym robotę, auto na benzynę, na auto na ropę, złote na dolary, dolary na marki, pracę na wagary, żonę na kochanki, żeby to, co gorsze, lepsze mogło być. Ale nie mam forsy, więc nie zmienię nic. Na wiosnę nawet stary seter romans chce mieć, a Józef nie jest już facetem, bo zmienił płeć. Stanisław przeniósł się z M4 wczoraj pod most, bo chciał za wszelką cenę zmienić coś. Zmieniłbym rodzinę, zmieniłbym robotę, auto na benzynę, na auto na ropę, złote na dolary, dolary na marki, pracę na wagary, żonę na kochanki, żeby to co gorsze lepsze mogło być. Ale nie mam forsy, więc nie zmienię nic.
Już Jacek mówił, czas na zmiany i to jest fakt. By inteligent zacofany założył frak. Żeby włóczęga podjadł mięsa, a bogacz schudł, bym każdą klęskę w sukces zmienić mógł. Zmieniłbym rodzinę, zmieniłbym robotę, auto na benzynę, auto na ropę, złote na dolary, dolary na marki, pracę na wagary, żonę na kochanki, żeby to co gorsze, lepsze mogło być. Ale nie mam forsy, więc nie zmienię nic.